Cześć, <laughs> dzień dobry, witam Was serdecznie na moim zielonym kanale i dzisiaj chciałbym Wam pokazać sześć moich ulubionych roślin. I tutaj mamy sześć. To będzie top listopadowe, bo widzę, że wszyscy e, wrzucają swoje ulubione rośliny, takie robią podsumowania i ja też postanowiłem, że zrobię top sześć. I na pierwszym miejscu znajduje się Monstera dubia, która u mnie rośnie około dwóch miesięcy. W tym czasie wypuściła cztery liście. Roślina jest w sumie bezobsługowa. Należy tylko uważać, żeby jej nie przelać. Stoi u mnie w jasnym miejscu. Nie zraszam, nie cuduję. Tutaj, um, tutaj chodzi oczywiście nawilżacz powietrza. Tak więc ma wystarczająco wysoką wilgotność powietrza. Stoi na Ksaksim placie i mam nadzieję, że się do niej przyczepi. Na wiosnę może przy, pozwolę sobie jakąś, nie wiem, deskę może wysoką z tyłu dać albo co. Nie mam pojęcia. W sumie myślę, że niedługo również zajmę się tutaj trochę, trochę tą redukcją roślin, bo jest ich no stanowczo za dużo i chcę skupić się tylko na takich, wiecie, wyjątkowych, kolekcjonerskich okazach. W sumie asparagus albo na przykład paprocie to nie są jakieś tam kolekcjonerskie rośliny, ale są super, je bardzo lubię i cieszę się bardzo, jak puszczają nowe liście. Kolejna roślina. Kolejny na mojej liście to Philodendron giganteum variegata. Aha, jeszcze teraz kukła się tutaj wbije pogadać. Do tej pory Philodendron jeszcze stoi w podłożu produkcyjnym. Muszę zmienić, muszę przesadzić, ale widzicie, jak na razie wszystko jest w porządku. Mało oszczędnie podlewam, stoi w jasnym miejscu, ma również tutaj wilgotno, puszcza nowy liść, wariegacja jest fantastyczna, przepiękna. Teraz na eBayu rzuciło się mnóstwo philodendronów variegaty, ale po prostu z małą wariegacją i z um, trzema, może czterema listkami i to już tak kosztuje około stu osiemdziesięciu do dwustu dwudziestu euro. Ja mam swojego, jestem zadowolony. Jak mówiłem wcześniej, muszę go niedługo przesadzić. Doświetlam go lekko, to znaczy od godziny dziewiątej rano do dwudziestej pali się, palą się te lampki właśnie na tej ścianie, a potem wszystko się wyłącza, jest ciemno i w międzyczasie tak około od czternastej do osiemnastej zapalam jeszcze takie LEDowe, stuwatowe żarówki, żeby to tak jeszcze lekko doświecić, chociaż żeby były, wiecie, trzy cztery godziny takiego bardziej intensywnego światła, żeby Powstająca w liściach em, fotosynteza, żeby wszystko w sumie funkcjonowało. No i to by było na tyle. Jestem z moim filodendronem bardzo zadowolony. Zobaczcie, jakie ma piękne liście. Tak. Kolejna roślina to Rhipsalis, czyli patyczak. Kupiłem go jesienią tego roku. Stoi w tej oto osłonce, udając tutaj tej twarzy włosy. Wydaje mi się, że wygląda pociesznie. Podlewam rzadko, ale obficie. Stoi w jasnym miejscu. Wydaje mi się, że nawet kilka tutaj odnóżek jeszcze w tym czasie urosło. Trzymajcie kciuki za mojego Rhipsalisa. Myślę, mi się wydaje, że bardzo ładnie wygląda w tej, w tej osłonce, jako taka peruka. No, to by było na tyle. Słabo wygląda na tej zielono-białej ścianie ten okaz tutaj alokazji Merahorizy variegaty, ale wiecie co, jeszcze jestem z tej rośliny naprawdę bardzo, bardzo zadowolony. Patrzcie, teraz idzie trzeci tydzień, kiedy u mnie ona jest i ona wypuszcza już trzeci liść. Był jeden, potem wyszedł następny, następny, teraz wychodzi trzeci. Ona stoi jeszcze na razie przy akwarium i stoi pod nawet takim światłem akwaryjnym, pod lampą akwariową. Lampa akwariowa wisi nad akwarium około tak czterdzieści centymetrów, bo jest po prostu dla niego za mocna. I tam też mam w sumie takie przedszkole dla małych babyków i tam stoi też właśnie ta em, alokazja. Ale widzę, że dzisiaj zacznie stać tutaj. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Piękna wariegacja. Podlewam rzadko, ale obficie. Zostanie teraz tutaj w tym pokoju, tak więc będzie miała e, wysoką wilgotność powietrza. Tutaj postawię koło tych e, lamp doświetlających i powinno to rosnąć. I to ostatnia moja ulubiona roślina miesiąca, listopada. W sumie jest dużo ich więcej. Mógłbym jeszcze Wam pokazać jeden super egzemplarz Hoi Kiery, Kerry, Kiery, Marii Kierej, która no po dwóch latach wzięła się wreszcie do rośnięcia, ale mamy tutaj przed nami Epipremnum pinnatum skeleton, który zaczyna puszczać nowy liść. Jest przymocowany do, do palika. Na wiosnę dam mu większą donicę, przesadzę. Może uda się rozmnożyć. Stoi tutaj też fajnie przy nawilżaczu, pod lampą. Liście są też, widzę, lekko skręcone na lewo, tak jakby Czerpały te, te światło tutaj LEDowe z tych lamp doświetlających. No, bezproblemowe. Oczywiście uprawa taka sama jak wszystkie epipremnum, nie można tylko porządnie przesuszyć ani przelać, żeby nasza roślina nie zrzuciła liści, czy nie zaczęła zrzucać. I ostatnia roślina, roślina w sumie bonusowa, jest to Hoya Kerri, która u mnie tutaj stoi dwa lata. I powiem Wam szczerze, że w sumie to w tamtym roku mało co ją podlewałem. Bardzo, bardzo mało, bardzo rzadko. Taka stała na tej półce tutaj na, po lewej stronie, taka opuszczona i pozostawiona, ale zobaczcie, ten piękny pałąk, który się ciągnie może jeszcze około czterdziestu do pięćdziesięciu centymetrów, wypuściła w tym roku. Idą nowe listki. Nie wiem, czy to jest e, nowy liść, czy to jest z wariegacją, czy nie, ale chyba nie. Stoi w lechuzie. Mam jeszcze jedną taką Hoję Kerri, która jest w łazience. Tamta również stoi w lechuzie i stoi w doniczce em, terakotowej. I tam raz na jakiś czas po prostu wleję wodę i też rośnie, ale nie tak jak mocno jak ta. I zobaczcie, po lewej stronie, w, w lewym dolnym rogu, tetrastigma, jakie puszcza liście. Została podlana środkiem grzybobójczym i zobaczcie, jak się zaczęła za siebie wreszcie brać. Ja wam pokażę jeszcze za chwilę tetrastigmę, która oszalała. Nie wiem, co się dzieje. Tamta również została podlana środkiem grzybobójczym i normalnie szaleje. Zobaczcie, co się dzieje. Jak mówiłem na takim odcinku specjalnym właśnie z, z tymi tetrastigmami, obciąłem wszystko i oto, co ona wyprawia. Są trzy pędy, jeden gdzieś tam jest z tyłu i takie puszczają nowe przyrosty. W sumie ta najstarsza tetrastigma również. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że było ok. Dajcie znać w komentarzu, a ja się teraz z Wami żegnam. Trzymajcie się, pozdrawiam i do następnego. Pa, pa!